Wojciech Szczerba, witam Państwa w kolejnym wydaniu programu Stacja Kultura. Dziś pokażemy Państwu otwarcie wystawy poświęconej życiu Jana Pawła II.
Zatoka lasu z gór zstępuje i cicho szepcze górski potok. Gdy słowo nago się zgotuje w powodzi słonecznego złota. Jak chleba kęs, jak człowieka bycie, tak świat ma sens i ma sens życie. Ma sens, ma sens, ma sens. Ma sens, ma sens, ma sens.
Staraliśmy się zorganizować wystawę, ażeby ukazać drogę do świętości Jana Pawła II. Wyselekcjonowaliśmy z przeolbrzymich materiałów takie kalendarium, które zawiera od najmłodszych lat jako Karola Wojtyłę, aż przez cały pontyfikat, aż do śmierci. Z tym, że ponieważ w tym roku niedługo, za kilka dni, odbędzie się kanonizacja papieża, dlatego też celem tej wystawy było ukazanie tej drogi do świętości. Na wystawie wyeksponowaliśmy teksty i ilustracje oraz zdjęcia dotyczące życia Jana Pawła II. Na wystawie oprócz tych materiałów, które usytuowaliśmy na 28 planszach, Tam jest też Dzień Powszedni Jana Pawła II. Są wszystkie pielgrzymki do naszej ojczyzny, są także podróże zagraniczne. Jest wiele ciekawych rzeczy, oczywiście też materiały dotyczące pontyfikatu, beatyfikacji i kanonizacji Jana Pawła II.
Choć w nich apetyt iście wilczy by się z rzeczą zdobić wierność. Żeby źródło odnaleźć, trzeba iść ciągle w górę, iść ciągle w górę strumienia. Żeby źródło odnaleźć, trzeba iść ciągle w górę, iść ciągle w górę strumienia. Strumieniu leśny, strumieniu, źródlanej wody krynicą, strumieniu leśny, strumieniu, gdzież tych początków tajemnica, aż wreszcie rozpędzone fale.
Jakie słowa dziś tutaj powiedzieć? Doszedłem do wniosku, że chyba najbardziej oddającymi jego drogę życiową, jego działania, jego motto są trzy słowa: wiara, nadzieja i miłość.
Wiara daje nadzieję, nadzieja daje miłość. Tyle tylko, że tą dobrze rozumianą, nie miłość własną, ale miłość człowieka do człowieka, do drugiego człowieka. Myśląc nad tematyką, doszedłem do wniosku, że najbardziej racjonalnym będzie przypomnienie drogi życiowej Karola Wojtyły, późniejszego biskupa Rzymu, papieża, wielkiego Polaka. Stąd też dzisiejsza wystawa nosi tytuł od początku kapłaństwa do stolicy Watykan. I myślę, że przypomnienie tej drogi życiowej i kilku najważniejszych słów wypowiadanych bardzo często.
Nauczył nas wołać do Ciebie, Abba Ojcze, Abba Ojcze, Abba Ojcze, Abba Ojcze.
I górskich potoków. Ten rytm objawia mi Ciebie, przedwieczne Słowo. Jakże przedziwne jest Twoje milczenie we wszystkim, co niczym zeszyt przemawia stworzony świat. Co razem z zatoką lasu zstępuje w dół każdym zboczem. To wszystko, co z sobą unosi srebrzysta kaskada potoku, który spada z gór rytmicznie.
Czy wy wiecie, że my mamy papieża? Czy wy wiecie, że my mamy papieża? Papieża, w którym mieszka Święty Duch. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Papieża, w którym mieszka Święty Duch. Czy wy wiecie, że on chodził po górach? Czy wy wiecie, że on chodził po górach? Czy wy wiecie, że on chodził po górach? Po górach, w których mieszka Święty Duch. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Po górach, w których mieszka Święty Duch. Czy wy wiecie, że on jest?
Natomiast w gablotach, w czterech gablotach usytuowaliśmy wydawnictwa, te dokumenty, których autorem był Jan Paweł II, dokumenty papieskie, a także wydawnictwa, gdzie o samym papieżu.
Ciekawostką jest to, że także mamy oryginalne zdjęcia jednej z rodzin tutaj z gminy Lwówek Śląski, która przebywała na audiencji u papieża. Nawet papież poświęcił pół godziny na spotkanie takie rodzinne. Mamy oryginalne zdjęcia tej rodziny, mamy oryginalne błogosławieństwa tutaj mieszkanek gminy Lwówek Śląski. Mamy też skrawek szaty papieskiej oryginalne. Także to, co mogliśmy udostępnić, no mi się wydaje, że wystawa jest bardzo ładna i bardzo obfita w różne wiadomości. Oprócz tego dodatkiem do wystawy są prace plastyczne uczniów Szkoły Podstawowej nr 2 tutaj w sieni ratusza. Podczas uroczystego otwarcia zależało nam, żeby po prostu postać Jana Pawła była zapamiętana na całe życie, jak Polacy kochali i kochają nadal Jana Pawła II. Chcieliśmy zorganizować coś pięknego. No i wyszedł nam ten montaż słowno-muzyczny właśnie uczniów gimnazjum imienia Jana Pawła II. Przepiękne wiersze i pieśni. Na końcu wymyśliliśmy coś takiego, aby skierować list do Jana Pawła, który odczytała uczennica Szkoły Podstawowej nr 2. No myślę, że wystawa bardzo się podobała.
Wszyscy razem. Kiedy stanął, można się przemieszczać już powoli obserwować i śpiewać. Ludzi
gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych
I wszyscy razem. O Panie!
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam.
W dzisiejszym programie to już wszystko. Zapraszamy Państwa w przyszłym tygodniu.